Chociaż narada trwa.
W poprzednim meczu z Jagiellonią Białystok właśnie to dzięki Kołodziejowi, gdzie Górnikowi bardzo ciężko szło, drużyna Górnika zdobyła 3 punkty.
Sędzia odsuwa skrupulatnie mur chorzowian.
Nie, jednak chyba Banaś będzie uderzał.
Kołodziej bardzo blisko piłki. Gorawski również. Banaś, gol! 47 minuta, fantastyczne uderzenie Adama Banasia. Uderzenie, które kompletnie zaskoczyło Krzysztofa Pilarza.
Tak, prawdopodobnie chyba nie widział tej piłki, bo po jakimś czasie dopiero się rzucił.
Przed strzałem miałem powiedzieć, właściwie w trakcie strzału, że źle piłkarze Górnika rozwiązali ten stały fragment gry, gdzie z zatrzymaniem, gdzie tam wydawało się, że ta piłka jest łatwa do zblokowania. Natomiast udało się, przeszła ta piłka, przeszła obok muru i bardzo ważna bramka dla Górnika Zabrze. Na pewno ta bramka ożywi ruch Chorzów, który no też musi troszeczkę bardziej ofensywnie zagrać.